Siemanko wszystkim, z tej strony Mati i wracam do Was po krótkiej przerwie wynikającej z tej, że po Kairze, który trwał tam blisko 40 dni, potrzebowałem się zregenerować. Ja często właśnie robię tak, że po zakończeniu miasta poziomu czwartego odpuszczam sobie taką tą grę na jakiś tydzień do 2 tygodni i czekam na kolejne wydarzenie. A odpuszczenie to jest mniej więcej tym, że tylko sobie wysyłam ciężarówki na farmienie, a nie spędzam tak dużo czasu w tej grze jak zwyczajnie. I słuchajcie, bo powiem Wam mniej więcej, jakie są plany na kolejne tygodnie i co tutaj się będzie w tej grze będzie się wydarzać. Ogólnie rzecz biorąc, większość z Was, tak samo jak ja, czeka na rework tych podstawowych oficerów, których będzie bodajże w marcu, plus też tam za niedługo ma być też dodana aplikacja pozwalająca grać na komputerze, czy tam na tablecie. To będzie mega spoko opcja. I teraz tak. Ten odcinek miał powstać już troszeczkę wczoraj, ale w sumie dobrze, że go nie nagrałem z jednego powodu. Zakończył się nasz ten event w Kairze, tam bodajże tydzień do półtorej tygodnia temu i mieliśmy startować do kolejnego eventu miastu poziomu czwartego, jakim jest Moskwa. Ale co się stało, że nie wystartowaliśmy? Do wczoraj były zapisy, no i nasze dowództwo E4R5 stwierdziło, że na razie nie ma sensu tam wchodzić. Dlaczego? Ponieważ my jako G27 dość mocno wypstrykaliśmy się z tych miksturek energii i nie mielibyśmy aż tak dużo ich na ten event, jaki się szykuje teraz na tę Moskwę. I stwierdziliśmy, że lepiej, żeby nasi sojusznicy się jeszcze bardziej zregenerowali i przygotujemy się na kolejne, <clears throat> przepraszam, miasto poziomu czwartego. Chyba to będzie San Francisco i to będzie za około 2 tygodni, więc przez najbliższe 2 tygodnie będę miał też o wiele więcej czasu, żeby Wam ponagrywać różne filmiki, bo troszeczkę ich się nazbierało. Ja tam mniej więcej śledziłem sobie sytuację, co się dzieje ogólnie w grze, no i wiem, że są dość duże zmiany odnośnie mapy Kair. Już teraz nie będzie to trwało tam 36 czy 39 dni, tylko tak jak standardowo pozostałe miasta 26 dni, dość mocno zostały znerfione wieżyczki Skorpion itp. Itd. Ale o tym będzie następny odcinek. Porozmawiamy sobie o zmianach na mapie, porozmawiamy sobie również o tej mecie, w jakiej są teraz piechota, bo szczerze, jak widziałem to, co się teraz działo na Kairze, no to stwierdzam, że niestety za mocno została zbuffowana piechota, ponieważ ona 1 na 1 z każdą jednostką równopoziomową jest w stanie wygrać.
A jest to mega słabe, ponieważ taka Katiusza powinna de facto kontrować tą piechotę, a nie kontruje jej tak dokładnie. Ona oczywiście, jeżeli wystawiamy jeden na jednego na frontalny atak, to przegrywa. Jeżeli chcielibyśmy tak podjeżdżać, uderzać, odjeżdżać i tak dalej, ponieważ Katiusza jest szybsza niż piechota, to wtedy jesteśmy w stanie to wygrać. No ale to wymaga dobrej kontroli i przede wszystkim brak lagów na grze, których, jak wiecie, no często się zdarza. Co jest w ogóle u mnie, jaka sytuacja? Jak wiecie, ja sobie teraz nazbierałem surowce, ponieważ jaki mamy teraz tydzień? Tydzień zaszczytów bojowych, czyli tydzień, w których będziemy te surowce wydawać. Dzisiaj jest poniedziałek, więc zbieramy sobie te surowce, zdobywamy maksymalne nagrody. I teraz tak, ja Wam poopowiadam parę ciekawostek, jak na przykład zwiększyć sobie szanse na zgromadzenie 100 dodatkowych statuetek oficerów i o tym będą moje kolejne też odcinki. Odnośnie G27, no to mieliśmy standardowo jakieś wzmocnienia. Mamy już bodajże ponad tam 50 parę bilionów siły. Czekajcie, 52 biliony siły. Nasi tutaj oponenci z ostatniego miasta, zarówno MAS, jak i T01 również się pozmocniali. Oni mają blisko tam 55 bilionów siły. Z tego co kojarzę, masy 2 się rozpadły i powstał jeden większy mas. W sensie ten mas chyba azjatycki przejął jakby tych lepszych członków z tamtego masa i dlatego powstał taki jeden większy mas. T01 też również się wzmocniło. I oni chyba wystartowali teraz w tej Moskwie, nie wiem, będę to na spokojnie później śledził, bo teraz już nie miałem aż tak też czasu, żeby aż tak dogłębnie wszystko sprawdzać. Ogólnie powiem Wam szczerze, że jak wygląda tutaj moje konto, to mniej więcej wiecie, jakie są plany rozwojowe konta, to Wam teraz tutaj mniej więcej pokażę, bo słuchajcie, dużo dostaję też zapytań od Was odnośnie jak progresować w późniejszych etapach gry i co jest ważne. Nagrywałem o tym odcinki, ale tak na bieżąco Wam coś chcę pokazać. Słuchajcie, w centrum badaniach najważniejszym tutaj, żeby wymaksować dość szybko, są miejskie zaszczyty. Dlaczego? Ponieważ odblokowanie tego wyzwoliciela powoduje zwiększanie tych nagród za codzienny wyścig zbrojeń. A o co dokładnie chodzi, już Wam to pokazuję. Wydarzenia, jakie mają bojowe zaszczyty, mamy, znaczy nie, ranking mnie nie interesuje. Mamy tutaj coś takiego jak odznaka za wkład w miasto. Jeżeli mamy to badanie, co Wam wcześniej pokazałem, odblokowane, dostajemy dwa razy więcej nagród, czyli 5000 golda, złote popiersie razy 2 i te odznaki razy 2, czyli 140. I ja Wam radzę to cały czas robić. Dlaczego? Ponieważ ja sam przekonałem się, jak szybko te monety z wkładu potrafią zniknąć. Słuchajcie, ja w połowie Kairu miałem 40, około 30-40 tysięcy, już nie pamiętam dokładnie tych odznak.
Tak? Ja myślałem, że to jest dość dużo nazbierane. Patrzcie, ile mam teraz. 2900 i powiem Wam lepiej. Ja te wszystkie odznaki wydałem co do zera. Zostało mi tam bodajże 200 czy 300 i teraz zbieram od nowa. A dlaczego? Ponieważ jeżeli to wymaksujecie, a to radzę Wam zrobić jak najszybciej. Jak jesteście na początku gry, to zwróćcie uwagę, żeby jednak nie olewać tego badania, tylko zrobić go jak najszybciej, nawet może szybciej niż wymaksowanie tych pozostałych, ponieważ te oznaki będą Wam potrzebne do zaawansowanej walki. I co ja zrobiłem? Ja ostatnio, tak jak Wam tłumaczyłem, zarówno czołgi wymaksowałem do tego na maksa, do tego ostatniego badania, ponieważ te ostatnie badania dają najwięcej. I stwierdziłem sobie, dobra, no to zrobię sobie tutaj jeszcze na spokojnie te samoloty do myśliwców, no bo ja nimi głównie gram. Tylko patrzcie, te badania kosztują aż 6000 i to jest dużo. I teraz ja stwierdziłem, dobra, jak zrobiłem tutaj maksymalnie, tu do tych samomyśliwców dojechałem, to chciałem sobie czołgi skończyć. Ja myślałem, że będę miał na tyle tylko znak, że to zrobię na easy. Jeszcze mi zostanie na artylerię. A co się okazało? Jak sami tu widzicie, mi zostało tutaj, ja oczywiście te takie tutaj, te badania, że zwiększa mi się limit rezerwistów, to ja to robię na samym końcu, bo to jest bezużyteczne, żeby w ogóle poświęcać te punkty oznaki na początku, tylko tyle, żeby dojść. I ja chciałbym to po prostu powykańczać na spokojnie. Może uda mi się pod koniec tego eventu lub przyszłego eventu, aby zakończyć całkowicie czołgi, wymaksować je na maksa. Wymaksować na maksa, no masło maślane, ale niech będzie. Później przejdę tą samą ścieżką do artylerii i będę ją chciał całkowicie zrobić, a później zobaczę, czy będziemy sobie robić tutaj dalej, ponieważ tutaj jest ogrom, ogrom tych oznak potrzebnych, żeby to wykańczać. A jeszcze została nam nawet nieruszona piechota, która od tego patcha 6.2, gdzie została zbufowana, jest naprawdę dobra. Będzie osobny filmik o tym, ja Wam to wszystko pokażę. I teraz słuchajcie, co ja teraz robię? Przez to, że nie mam tych odznak, no nie jestem w stanie robić tych zaawansowanych walk, no bo nie mam za co. I teraz przechodzimy do podstawowa obrona miasta. I słuchajcie, i tutaj, no z przykrością, bo te badania nie są nie wiadomo jak istotne. Ja teraz je muszę robić. I przez to, że je muszę robić, one nie wymagają odznak, ale wymagają po tyle samo surowców z każdego, patrzcie, 999 i tak jest cały czas. To ostatnie badanie tutaj, gdzie zwiększam siłę ognia bazy, wymaga ode mnie po 40 milionów, więc coś czuję, że te badania będą jeszcze droższe. Dlatego jak widzicie, ja mam tutaj ten rozkład surowców po tyle samo, z tego względu, że ja przyszykowałem się do robienia tych badań i ja je najprawdopodobniej skończę, na spokojnie sobie je robić.
I zaczną mi się tutaj, zrobi mi się nie podstawowa obrona miasta, tylko chyba zaawansowana obrona miasta. I wtedy wam będę mógł troszeczkę więcej o tym opowiedzieć, bo ja na razie nie mam ich odblokowanych, bo ja te badania olewałem na koszt tych badań, no ale przez to, że tu już nie mam tych oznak, więc przechodzimy do tych podstawowej obrony miasta. I standardowo są tam badania bardziej istotne i mniej istotne, więc będę sobie je na spokojnie tam rozwijał. Będę wam dawał takie mniej więcej takie krótkie shorty, jak tam to ten. Odnośnie jednostek standardowo nic tutaj się nie zwiększyło. Tutaj bardzo, bardzo bym chciał za niedługo zrobić jednostkę 8.2. Tutaj standardowo zbieramy, mamy już myśliwiec zrobiony lub prawie zrobiony de facto na 7.1 i będziemy sobie dalej jechali do tak naprawdę 7.2 z tego względu, że potrzebujemy na ulepszenie naszego MB 20 bodajże 8 komponentów, prototypów. No jak sami widzicie, on tutaj jest prawie na maksa zrobiony. Ja tych ostatnich nie ulepszam, ponieważ to nie ma sensu. Lepiej zrobić sobie czołg podstawowy, czyli czołg lekki na poziom 8.2, ewentualnie 9.0. A w momencie, kiedy będziemy mieć tutaj 28 odznak, to wtedy ewentualnie widzicie tu jakie są, ile potrzebuję, 32. Ja to już mam uzbierane. No i to też wszystko mam de facto, tak? Tylko nie mam niestety tych prototypów. Jako młodszy serwer mamy z tym problemy. I taki mam mniej więcej plan na siebie. G27 dalej się rozwija i wbrew plotkom mamy się dość dobrze. Wiem, bo niektórzy gracze piszą mi, dlaczego nie chcieliśmy po prostu, albo dlaczego nie uczestniczymy w kolejnym mieście poziomu czwartego. No to Wam mniej więcej wytłumaczyłem, dlatego, ponieważ nie mamy na tyle miksturek. I wbrew pozorom, jak więc dużo też osób sądzi, ta gra jest nie nastawiona tylko na pay to win, tylko free to play, bo tu jest dużo graczy free to play i ci gracze nie inwestują aż tak dużo. A odnośnie punktacji, które dają właśnie za pomocą miksturek, to jest bardzo duża część, ponieważ jeden topowy gracz nie jest w stanie zastąpić pięciu graczy free to play, którzy będą wydawać te miksturki, ponieważ przeważnie taki gracz jest w stanie osiągnąć około 60 tysięcy miksturek, 60 tysięcy punktów na taki event, no od 40 do 60 tysięcy, a maksymalnie gracz, który inwestuje kasę, zrobi dwa razy więcej, no bo to też wymaga ogrom czasu poświęcony na farmienie tego. Więc w naszym sojuszu wydaje mi się, że przynajmniej połowa graczy, jak nie 2/3, to jest tacy gracze free to play lub low spender, czyli tacy, którzy wydają troszeczkę, ale nie za dużo. Ewentualnie ja jestem takim graczem, a ci topowi gracze, no to sobie wydają pieniążki, no bo jak mają, chcą, no to czemu nie? Przecież to nikomu nic nie szkodzi. Słuchajcie, z mojej strony to wszystko. Mam nadzieję, że takie mniej więcej podsumowanie tego Wam dałem, dlaczego też miałem taką krótką przerwę. Z mojej strony to wszystko. Trzymajcie się i do usłyszenia. Hej!